Cześć. Od jakiegoś czasu chciałem zrobić ten film, ale nie potrafię się do tego zebrać, więc właściwie jako że dwa tematy się troszeczkę łączą, to z dwóch filmów, które miałem zrobić, złączę je w jeden. Film będzie bez cięć, bez niczego, ponieważ sądzę, że powaga sytuacji tego wymaga. Więc nigdy nie sądziłem, że będę w sytuacji, gdzie będę potrzebował coś takiego zrobić. Um, ale sądzę, że <laughs> jest mi z tym głupio. Ale sądzę, że wy też byście to zrobili, gdybyście mieli taką okazję. Um, od ponad roku moja ciocia choruje na raka. Dość poważnego. Um, miała wycinany żołądek. Nie, wie, nie jestem w stanie określić, co konkretnie się dzieje po kolei. Ale no, od roku intensywnie z tym rakiem walczy. I on co jakiś czas wraca. No jak to rak, wiadomo. Um, problem polega na tym, że po całym roku walki z rakiem brakuje jej już funduszy na utrzymanie się i na, na leczenie intensywne, które gdzieś tam ma ogarnięte gdzieś w Niemczech. Mówię, nie do końca w tym siedzę aż tak mocno, żeby wiedzieć dokładnie, ale, ale wiem, że potrzebuję wsparcia finansowego. I jak jest wspierana przez całą rodzinę, tak nie do końca to wystarcza. Więc tu jest prośba do was i, i jest mi głupio o to prosić, bo nigdy nie chciałem, wiecie, wykorzystywać tego, że, że mam tylu widzów, że osiągnąłem, co osiągnąłem, do tego, żeby... Widzicie, to jest, to jest mój problem. Z jednej strony to jest bardzo moralna propozycja, bo... Znaczy propozycja, prośba, mylę słowa. To jest bardzo moralna prośba z jednej strony, bo proszę o pomoc komuś bliskiemu. Z drugiej strony jest to w moim umyśle samolubna decy- decyzja, prośba, ponieważ proszę o coś dla swojej rodziny, a nie dla ogółu innych ludzi. I, i dlatego mam problem ze zrobieniem tego filmu, ale myślę, że nie jest to tak złe, jak jest w mojej głowie. Staram się w to wierzyć. Więc um, generalnie, jeśli chcielibyście pomóc, to w opisie macie link na stronę, gdzie jest organizowana zbiórka pieniędzy, która była już udostępniana przez większość mojej rodziny i, i znajomych rodziny. Więc część tam już jest uzbierana. Jeżeli byście chcieli się cokolwiek dołożyć na tę stronę tylko i wyłącznie, Byłbym bardzo wdzięczny, ja i moja rodzina. Oczywiście nic nie musicie, ale widzicie, nie wiem, jak to ubrać w słowa. Chciałem to zorganizować zupełnie inaczej. Chciałem ogarnąć jakiś livestream dwudziestoczterogodzinny, jakieś coś, żeby nie rzucać po prostu filmu ej, weźcie, pomóżcie, macie, nie? E, tylko tu się właśnie zatacza drugi temat, który chciałem poruszyć na osobnym jakimś filmie. E, a temat dotyczy mnie. <laughs> I nie, spokojnie, ja nie jestem poważnie chory, ale mam jakieś schorzenie, które utrudnia mi funkcjonowanie. Nie jest to nic poważnego, bo byłem u lekarzy różnorodnych. Przez cały styczeń chodziłem do lekarzy, więc wszelkie poważne rzeczy są wykluczone. Mam jedno podejrzenie, co mogę, na co mogę chorować, bo nie zostało mi stwierdzone jeszcze. Um, ale no jest to, jest to ciężkie. Temat się zapętla do tego, że właśnie chciałem zrobić dwudziestoczterogodzinny jakiś livestream, czy dwunastogodzinny nawet, związany z tą zbiórką dla cioci, ale nie jestem w stanie zapewnić, że będę w stanie to zrobić. Nie wiem, może zróbmy tak, bo zaczynam mieszać tematy. Um, kurde, ja chciałem ten film bez cień zrobić. <laughs> Się tak mieszam. Kończąc, kończąc temat cioci, jeżeli, jeżeli byście cokolwiek wpłacili, to wiecie, mega dozgonna wdzięczność ode mnie. Plus postaram się coś zrobić, żeby to zrekompensować. Tylko nie będzie to livestream, ani nic takiego. Mogę spróbować wrzucać w lutym dwa filmy dziennie. Jestem w stanie to zrobić, biorąc pod uwagę, że patrząc na zebranych filmów, ile mam do tej pory, mam ich dwadzieścia dwa. Więc byłbym w stanie to zrobić, jeżeli mógłbym się w jakiś sposób w ten sposób odwdzięczyć. I wiecie, dodatkowo też zapomniałem wspomnieć, że to nie jest istotne, ile byście wpłacili, czy to będzie złotówka, czy dziesięć złotych. Nie trzeba wpłacać nie wiadomo ile, ale patrząc na ilość osób, do których ten film może trafić, jeżeli każdy z was by wpłacił po złotówce, myślę, że w pełni by to wystarczyło. Jeśli mielibyście ochotę. Także tak, kończąc ten temat, tak denerwuję się. Głupio mi jest o takie rzeczy prosić. Um, wracając do tematu mnie, mówię, zorganizowałbym livestream jakiś, żeby, żeby to ogarnąć. W jakiś bardziej zabawny sposób, żebym, żeby to nie była taka prosta zbiórka, ej, hej, pomóżcie, nie? Tylko właśnie <laughs> Ja nie wiem, nie wiem kiedy i, i, i jak będę się czuł, bo podejrzewam, że jestem chory na boreliozę, czyli chorobę związaną z ukąszeniem kleszcza, która się u, tam uaktywnia jakiś czas później, nie wiem. Szukam tego po prostu, bo e, objawy mam różnych chorób, bardzo nieciekawych. Na szczęście, jako że w badaniach nic nie wychodzi zupełnie, to znaczy, że, że tych chorób nie mam, ale um, no, miewam momenty, że mam strasznie zdrętwiałe ręce, mrowienia rąk. Od miesiąca praktycznie, od końcówki grudnia mam cały czas wspomniane zawroty głowy, mieszanie się w oczach, wrażliwość na, świ- na światło, a w badaniach oczu, u neurologa i tak dalej nic nie wychodzi. Także idę teraz jeszcze na badania zobaczyć, czy na pewno to jest ta borelioza, którą, którą podejrzewam, bo już po prostu no są momenty, że, że mi się naprawdę ciężko robi cokolwiek. Są filmy, które um, nie wiem, oh, ale to jest głupio się wygadać tak na jednym cięciu. Um, są filmy, które chcę zrobić bardziej żywe, typu, typu na przykład horrory jakieś, Dark Deception i tak dalej. I, i na przykład Dark Deception ostatnie, które nagrywałem, to nie jest tak, że wiecie, że to jest dla mnie jakiś, to jest dla mnie wysiłek, ale to nie jest, że robię coś na siłę, bo właśnie chodzi o to, że nagrywam tylko wtedy tego typu rzeczy, kiedy mam na to wystarczającą ilość sił. A tak to jestem cały obolały, mam drżenie rąk, mam problemy z ruszaniem ręką czasami, jakieś odrętwienia i tak dalej. Nadwrażliwość na światło, bóle głowy, zawroty głowy. I nie jestem w stanie zapewnić tego, że był, byłbym w stanie przez dwanaście godzin tego livestreama ciągnąć, ani, ani coś takiego, nie wiem. Nie jestem pewien, kiedy będę w stanie nagrać coś takiego, nazwijmy to poważniejszego dla mnie, z kamerą i tak dalej. Dlatego ostatnio zacząłem nagrywać to Raft. Mam kilka filmów nagranych bez kamery i tak dalej, takich luźnych, bo jestem w stanie wszystko robić, tylko, tylko jestem cały czas zmęczony. Cały czas mam zawroty głowy i po prostu wszystko jest cięższe. To chciałem powiedzieć. Na dwóch osobnych filmach, na szczęście mogę to zrobić na jednym. Um, więc nie wiem.
Myślałem, że wiecie, że to, to jest choroba, która mi się zacznie tak w grudniu i no w styczniu zrobiłem ten film, że dalej mnie trzyma po Sylwestrze i mówię, no spoko, no przejdzie mi jakiś wirus, mnie złapał, tak dalej, nie? Ale potem się okazało, że to nie jest ani ucho, ani nic takiego, ani to, ani tamto. Nie skłamię. Przechodziłem ostre stresy przez to, co mi się działo i przez to, że lekarze nie znajdywali nic, bo wtedy, wiecie, wszystkie najgorsze choroby, jakie istnieją, przychodzą ci na myśl. I kiedy nie masz siły nic robić i po prostu leżysz, to czujesz wszystko to, co się dzieje i, i człowiek zaczyna myśleć. Także nie jest mi łatwo do końca. Teraz jest trochę lepiej. Ale mówię, dalej mam te trudności, dalej jestem zmęczony i przynajmniej wiem, że to nie jest nic poważnego. To, to mnie jakoś tam podniosło. Problem polega na tym, że dalej czuję to całe zmęczenie, nie? Nie mam pojęcia. Nie wiem, dokąd ten film dąży. Po prostu chciałem po pierwsze poprosić o to dla cioci, z czym jest mi głupio. Po drugie, no jest to na, na, nie na osobnym filmie, tylko tutaj. Osobny film byłby zmontowany. Miałbym dużo bardziej jasną, jasny przekaz tego, co chciałem powiedzieć. Tutaj teraz to nie wiem, gdzie to dąży. Um, trafiło to do tego filmu, bo właśnie mówię, chciałem zorganizować coś z tej, z tej okazji. Z tej okazji, świetnie, świetna okazja, Elek, świetny dobór słów. To bym wyciął w chuj. Um, chciałem zorganizować coś w tym aspekcie i, i nie wiem, czy będę w stanie, po prostu. Także jeżeli mielibyście jakieś prośby, co mógłbym zorganizować zamiast tego live streama, to możecie śmiało pisać w komentarzach. Spróbuję coś zrobić. Najlepiej, jeżeli by to miało być coś związanego z jakimś filmem, coś, co mogę ogarnąć nie na raz. Coś, co mogę ogarnąć w wybranych odstępach czasu, kiedy będę się dobrze czuł. Czyli jakiś film po prostu. Pytanie, co byście chcieli. Jestem w stanie zrobić, co będzie trzeba, żeby to było w porządku. Jeśli to ma sens. Dobra, pierdzielę osiemnaście minut, czy ile? Nie wiem, pewnie część tu wytnę. Początku, końca. Dzięki za wysłuchanie. Mam nadzieję, że nikt z was tego nie odbierze źle. Z góry dziękuję za, za chęć pomocy. Jeśli się ta, takie osoby znajdą, a myślę, że tak, mam nadzieję.
Um, no, będę wam winny przysługę. Myślę, że, że przez długi czas. Jak nie zawsze. Nie umiem gadać. Głupio. Głupio mi strasznie. Dobra, dzięki z góry. Mm. Wracamy do jakichś zabawniejszych filmów zaraz po tym. Jeśli jakieś zmiany będą, e, znaczy zmiany w moim zdrowiu, to się dowiecie prawdopodobnie. E, jeśli coś będzie w związku z ciocią dalej, to myślę, że też w związku z tym, że proszę was o pomoc dla niej, to myślę, że też będę zobligowany dać wam znać, co w związku z tego wyjdzie kiedyś tam, czy coś. Dzięki za wysłuchanie, jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu. Dzięki za pomoc, jeśli ktoś stwierdził, że pomoże. Piszcie, jak mogę się odwdzięczyć. Dzięki za wysłuchanie. Trzymajcie się, miłego dnia. Na razie.